Cześć! Jeśli nie lubisz szeptu, możesz wyciszyć ten film i włączyć napisy, które specjalnie dla ciebie zrobiłam. Dlaczego ja tak mlaskam? Dla dopełnienia mroku tego filmu postanowiłam dla odmiany mówić szeptem, więc żadnego darcia mordy tym razem nie będzie. Z okazji października i zbliżającego się Halloween próbuję stworzyć zombie w The Sims 4 przy użyciu samych rzeczy z gry. Oczywiście tych, które sama posiadam, a nie jest to wszystko. To nie jest łatwe zadanie, już sama karnacja Sima sprawiła mi trochę problemu, ale chociaż tyle, że można nałożyć na twarz jakieś blizny czy zabrudzenia, co bardzo pasuje. Jednak niestety nie ma żadnych blizn na inne części ciała niż twarz, a tatuażami nie da się tego odpowiednio zastąpić. Mam pewien problem z polską pisownią słowa zombie. Powinno się teoretycznie pisać je bez e na końcu, ale jakoś nie mogę się do tego przekonać i wolę oryginalną formę. Ale właściwie jest ona chyba też w języku polskim dopuszczalna. Wiecie, że ogólnie nie przepadam za różnego rodzaju nadnaturalnymi sprawami. Otóż najbardziej nie przepadam właśnie za zombie. Nie oglądam ani nie gram w żadne rzeczy z nimi związane, takie jak The Walking Dead na przykład. Jedynym wyjątkiem jest Nekropolia w Herosach. Jeśli miałabym wybrać jakąś nieumarłą postać, którą uważam za całkiem okej, to byłby to szkielet. W sensie taki jakby żyjący szkielet. Jeśli chodzi o samo Halloween, to od kilku lat je celebruję i bardzo mi z tym dobrze. Nie ma nic złego ani w obchodzeniu, ani w nieobchodzeniu. Ale bawi mnie trochę to, że ludzie mocno broniący wszystkich świętych w opozycji do Halloween chyba nie zdają sobie sprawy z tego, że obie te rzeczy wywodzą się dokładnie z tej samej idei. Chociaż wiecie, dziady też spoko, a tym bardziej Dia de los Muertos. Lubię wczesną jesień, mam w sobie odrobinę jesieniary. Spacery po lesie albo parku w październiku są absolutnie obowiązkowe. I ten jeden raz w roku pozwalam sobie na troszkę więcej strachu, ale takiego kontrolowanego. Lubię poustawiać w domu jakieś spooky dekoracje, czy nawet zrobić sobie wycieczkę na losowy cmentarz, chociaż raczej w ciągu dnia. A 31 października to jedyny dzień w roku, kiedy oglądam horror, bo na ogół ich nie lubię. Ja już się wystarczająco boję w codziennym życiu, nie muszę dokładać pomysłów mojej przesadnie bujnej wyobraźni. Horror jest też czasem przerywany dawaniem słodyczy przebranym dzieciakom, ale na to nie miałam na razie aż tak dużo okazji, bo w Łodzi w mojej okolicy nikt nie chodził, a w Gdyni obchodziłam Halloween tylko 2 razy przed pandemią. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Lubię ten czas też dlatego, że uciecha nie kończy się z dniem 1 listopada.
Ponieważ zaraz na początku tego miesiąca mam urodziny, więc jest to pewien ciąg dobrych dni. Miejmy nadzieję. Oto jest nasz zombiak. No bez custom contentu nie da się wybitnie dużo zrobić, ale jakoś wyszło. A tak w ogóle to dosyć brzydkie tło do kas dostaniecie w opisie. Napiszcie, jak u was wygląda przełom października i listopada. I jak zwykle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jeśli chcecie, oczywiście do niczego nie zmuszam. I widzimy się w następnym. Pa!